Pani minister, dlaczego tutaj pani się tak puszy, tak odważnie kłamie, a jakoś brakowało pani odwagi i stchórzyła pani, nie wychodząc do trzydziestu pięciu tysięcy protestujących? Pani minister Kluzik-Rostkowskiej nie trzeba było zapraszać, a były trzy protesty i do każdego wyszła. Pani mówi, że nauczyciele oczekują tej zmiany i to już jest po prostu szczyt cynizmu. Pewnie pani jeszcze powie, że dzisiaj protestujący przed Sejmem rodzice to tak naprawdę nie protestują, tylko tam skaczą z radości przy Wiejskiej. Natomiast najważniejsi są faktycznie uczniowie i jak można w środku cyklu edukacyjnego zmieniać uczniom program? Przez swoje fanaberie doprowadzacie do sytuacji, w której młodzież z szóstej klasy, która już zakończyła swój cykl edukacji, zostanie jeszcze na siódmą i ósmą klasę. I nie wiadomo, co jest z programami, nie wiadomo, co będą robili przez te dwa lata. Pewnie przez dwa lata będziecie starali się im wybić z głowy Lecha Wałęsę, a wmówić, że na czele Solidarności był Jarosław z Lechem Kaczyński. Dziękuję.
Dziękuję.